Przedostatni sparring przed startem ligowego sezonu. Do składu wraca wreszcie Jarek Jach, bo ze względu na Mistrzostwa Europy twoje wakacje troszeczkę się wydłużyły. Zagłębie na zero z tyłu, Zagłębie wygrywa. To jakiś zbieg okoliczności?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że dzisiaj jako cała drużyna zagraliśmy super. Poprawiliśmy te rzeczy, których, których trener od nas wymagał, których ja, widząc analizy pomeczowe, słyszałem najczęściej, czyli agresja, czyli taka determinacja, to dzisiaj było. Walka naprawdę bardzo dobra i tak naprawdę nie daliśmy dzisiaj Cracovii za, za dużo pograć. Więcej naszych sytuacji, <clears throat> wygrywaliśmy środek pola i to my byliśmy drużyną dominującą.
Bramkarzy Cracovii bolą chyba dzisiaj szczególnie nogi, bo tyle dalekich wykopów, co musieli wykonać ze względu na to, że nie mieli tak naprawdę komu blisko bramki grać, no to, to naprawdę takie spotkania rzadko się widzi.
Tak, bardzo dobrze dzisiaj byliśmy poukładani taktycznie, nie daliśmy się ani raz zaskoczyć krótkim rozegraniem Cracovii, także zarówno w pierwszej, jak i w drugiej połowie bramkarze musieli wybijać długimi podaniami te wznowienia wszystkie, które też w dużej mierze my zbieraliśmy i dzięki temu prowadziliśmy grę i stworzyliśmy sobie sytuację.
Jako środkowi obrońcy dziś zbyt wiele roboty też nie mieliście, no bo Cracovia bardzo rzadko przedostawała się gdzieś w okolice waszej bramki.
Trzeba, by, trzeba było być bardzo czujnym, bo, bo Cracovia miała swoje atuty z przodu, bardzo mocni zawodnicy, szczególnie w pierwszej połowie. Naprawdę doświadczeni ligowcy, którzy w poprzednim sezonie strzelili sporo bramek. Także no, taka jest rola stopera, że musi być skoncentrowany przez cały mecz, bo, bo jeden malutki błąd może decydować o tym, że tracimy bramkę, mimo tego, że, że gdzieś tam wcześniej się grało dobrze. Także super robota dzisiaj wykonana z tyłu, ale nie tylko, bo z przodu też bardzo dobrze to wyglądało. Myślę, że trener ma prawo być zadowolony po tym spotkaniu.
Od kilku dni w treningu z zespołem jesteś. Jarek, ile wam brakuje tak do takiej optymalnej dyspozycji, jak patrzysz na, na wszystkich chłopaków? Widać choćby po Filipie Starzyńskim, że on się budzi, to jego dzisiaj prostopadłe, to jego prostopadłe podanie do Ecika Janoszki, po którym padł gol, po prostu stadiony świata.
Tak, bardzo dobre zagranie, no, ogólnie akcja super. Natomiast jeżeli chodzi o, o całą, całą drużynę, myślę, że, że już ten najcięższy etap już jest za nami. Teraz pozostał nam jeden sparring i tak naprawdę łapanie takiej świeżości, tego, co, co będzie nam potrzebne za chwileczkę przy pierwszym meczu z Koroną Kielce. Myślę, że trenerzy mają wszystko pod kontrolą. Graliśmy dzisiaj fajną piłkę i jesteśmy optymistycznie nastawieni do następnych spotkań.